Jeśli już jesteś partnerem Ekso Bionics albo jesteś zainteresowany Ekso w Twojej klinice, prawdopodobnie już słyszałeś o najnowszym egzoszkielecie eksoNR. Porozmawiajmy o tym, co jest nowego. eksoNR jest nową generacją eksogt, który używany jest już przez klinicystów z ponad 270 ośrodków, aby zwiększyć korzyści funkcjonalne i przyciągnąć więcej pacjentów. Tak jak poprzedni model, eksoNR jest dopuszczony na rynek jako wyrób medyczny do terapii pacjentów m.in. po udarze i urazach rdzenia kręgowego. Ze wszystkim tym, co dodaliśmy, zdajemy sobie sprawę, że nie jest już to tylko narzędzie do nauki lokomocji, ale kompletny program neurorehabilitacyjny. Słuchamy naszych użytkowników, dlatego stworzyliśmy eksoNR bardziej intuicyjnym i efektywnym dla fizjoterapeutów i pacjentów. Największą różnicą, jaką zauważycie, jest nowy dotykowy pilot ExoView. Wyświetlacz prezentujący statystyki i wskazówki słuchowe dla korekcji chodu jest prosty w obsłudze i dobrze widoczny. Zapewnia dużo większą interakcję w czasie rzeczywistym, aby pomóc uzyskać jak najwięcej z sesji. Za pomocą ExoView możesz teraz dokonać oceny efektów terapii. Skorzystaliśmy z najbardziej naturalnego wzorca chodu występującego w branży i zrobiliśmy go jeszcze lepszym. Nasza misja jest prosta: podnosić standardy opieki. Ulepsz swój eksogt albo poproś o prezentację eksoNR.